Hej, witajcie, ja jestem Przemo, a to jest Panzar. I witam was w kolejnym odcinku właśnie z tej serii. Dzisiaj postanowiłem, że zagramy sobie orkiem, berserkerem. Chciałbym właśnie pokazać wam, jak prezentuje się ta postać. Moim zdaniem, kochani, jest ona bardzo potężna. Teraz niestety mnie zamroził. Uciec. O, miksturkę zdrowia. Kurczę, no <laughs> chciałem go zaatakować potężnym ciosem, ale zauważyłem, że nie mam tego ataku. Muszę tą miksturkę wypić. O, chyba on wie, o co chodzi. <laughs> Nie uda mi się tego ataku zrobić. O, i niepotrzebnie wykorzystałem. Okej. Spróbujemy tutaj zrobić tak. I potężnym ciosem zaatakować. Niestety nie udało się. Jest coś tu widzę na czacie. Będziemy to zaraz grać. No jak widzicie, kochani, ta gra prezentuje się bardzo fajnie. Jest kilka może niedociągnięć, coś każdy z nas by wiadomo może zmienił w tej grze. Ale myślę, że jest to jedna z godniejszych polecenia produkcji. No i tak jak mówię, link macie w opisie. Wydaje mi się, że powinniście ściągnąć tę grę i zobaczyć sami. Albo wam się spodoba, albo nie. Każdy ma inny gust, wiadomo. Natomiast tak jak mówię, no mi bardzo przypada do gustu. Podejrzewam, że spędzę kilka godzin. Albo nawet kilkanaście przy tej grze. O, dostałem tutaj hita. Uciec. Wziąć miksturkę. Znowuż. To chyba przestudowałem nie w ziemi. Okej. Weźmy ten atak cały. I teraz to spróbujemy zaatakować. To jest dużo ich. O, jak widzicie, to był ten potężny kombos prawym przyciskiem myszy. Każda z poszczególnych klas ma rozmaite właśnie inne te kombosy.
W poprzednim właśnie odcinku widzieliście we wprowadzeniu, grałem Inkwizytorem i dobijam prawie czwarty level właśnie na tamtej klasie. Tą natomiast dopiero rozpocząłem i jest chyba zaledwie drugi level. Ale jump. Oj, oj, oj. Jak właśnie widzieliście w akcji ten kombos. Bo tutaj nie miałem nic do powiedzenia. Nie, naprawdę, naprawdę, moi drodzy, wydaje mi się, że to jest fajna gra. Samemu wiadomo, nie gra się może zbyt ciekawie, ale wiadomo, można próbować, ale na pewno jest to fajna gra, żeby zagrać z kimś znajomym. Aha, to jest nasz, okej. No tak, bo przecież my jesteśmy czerwoni. Fajna gra na taką interakcję także z widzami. Można by się umawiać. Też fajny pomysł. No i cóż, znowu padłem niestety. Trzeba się nauczyć grać w tą grę podobno, po prostu. Nie ma innej opcji. The enemy is breaking away. No tak, tak. Jakby ktoś może jeszcze z was nie wiedział, o co w tej grze chodzi, to polega ona na tym, że tutaj w tym polu, w środku, gdzie mamy wyświetlony ten miecz, tutaj gdzie właśnie wskazuję, jest takie pole tutaj, takie jakby duże ognisko i drużyna, ta, która ma wygrać, musi jak najdłużej utrzymywać się w tym i wtedy otrzymuje punkty. I tak właśnie wygrywa dany mecz. Wiadomo, kile killami to też są punkty, ale głównie chodzi o to, aby jak najdłużej utrzymać się właśnie w tym kole. No i za to są głównie nabijane najwyższe punkty. Czyli typowy team deathmatch z naciskiem na team. Ponieważ jak widzicie, no jeśli jedna dana drużyna utrzymuje się dosyć długo i dobrze sobie radzi, współpracują fenomenalnie ze sobą, to raczej nie ma opcji, aby drugiej się udało to, która jest może gorsza. Tu są, widzę, jakieś fajne jumpy i ten ork może wykonywać je. Także mam nadzieję, że na którymś tam poziomie będzie można sobie to odblokować. Kurka wodna, właśnie strasznie tutaj drażni mnie to, że to wiadomo, przyciskiem Q, tak jak widzicie, teraz właśnie nuciłem jeszcze raz, pojawiają się albo znikają. Możemy sobie włączyć albo wyłączyć, jest taka opcja niki innych graczy. Ale denerwuje mnie to, że nie ma na przykład pokazanego levelu właśnie u danej osoby. To jest jedyny taki minus, ponieważ jeśli widzimy jakieś kombosy, które dana osoba wykorzystuje, to myślę, że fajnie by było wiedzieć, na jakim ona ma poziom, czy mamy jakieś tam większe szanse, czy tam po prostu, żeby wiedzieć mniej więcej, co nas czeka, tak? Jeśli widzimy jakiś fajny, fajny kombos albo umiejętność wykonaną na nas, albo po prostu jakiś no fenomenalna śmierć, no to warto wiedzieć, tak, na jakim to jest poziomie i co nas czeka. Ok, kochani, my tu wyjdziemy, niech nam się załaduje. I myślę, że postaramy wbić się na jeszcze jedną arenę. Tak jak widzicie, tutaj jest menu. Tutaj jest, po każdej walce dostajemy, jest pokazane, ile dostajemy pieniędzy fikcyjnych, tych wirtualnych, jakieś tutaj bajerki. No i wiadomo, to jest główny ekran tutaj. I tu mamy kuźnię, tu mamy sklep, tu mamy nasze umiejętności. Tu jest tak zwany fitting room, czyli można powiedzieć, że takie kosmetyczne sprawy załatwiamy. Jak widzicie, no to wszystko za te fioletowe diamenty. One są tutaj, ja mam ich 0, mogę zrobić exchange, ale myślę, że nie będę się bawił w kupowanie jakichś tutaj kont premium, czy też wykupywania tych fioletowych diamentów. Myślę, że to na razie nie ma sensu, a można przecież zdobywać tutaj te, a potem sobie exchange i wymieniać. Jeden diament fioletowy jest odpowiednikiem 50 coinsów tych złotych monet wirtualnych, które otrzymujemy za każdą bitwę. Dobrze, kochani, no to co? Weźmiemy play. Tu oczywiście social jeszcze, wspomnę, tu jest <laughs> Dominika, postacie są, z którym właśnie gram i można oczywiście search, tutaj wpisujemy nazwę naszego kolegi, znajomego, z którym chcemy grać, wyszukuje nam go, klikamy dodaj add friends, wtedy mamy go, wtedy klikamy tutaj na niego i no akurat jest, nie, jest offline, tak. I jeśli byłby online albo tam in-game zaznaczony, to wtedy klikamy i robimy invite to battle. Wtedy on akceptuje, jest ready, my klikamy play i tak równo właśnie czekamy, aż gra nas wrzuci na daną bitwę. Dobrze, to może tyle z tych ważniejszych rzeczy. Ok, my klikamy play, bo chcemy, aby nas wrzuciło jeszcze na jedną arenę. Mam nadzieję, że pójdzie tym razem lepiej. Jest tutaj właśnie jest sporo klas.
Jedynym takim mankamentem może jest to, że no wiadomo, każda gra jest inna, ale tutaj w Terze, jak dobrze możecie zauważyć, najpierw wybieramy sobie rasę, a później klasę, tak, poszczególnej postaci. A tu jest właśnie, no może nie na odwrót, ale zupełnie inaczej. Tu są same klasy. Nie możemy wybrać sobie rasy. Jest po prostu rasa już przypisana do danej klasy postaci. Tych klas jest chyba bodajże 8. Coś koło tego. Nie chcę teraz mówić, bo nie pamiętam. Ale fajnie są one zbalansowane i myślę, że dla każdego coś fajnego się znajdzie. Każda z tych klas ma jeszcze opisane tutaj, opis jest danej postaci, może tak, w ten sposób powiem. O, tutaj Arena of the Warlords nam się wczytuje. Każda z tych postaci, z tych klas postaci ma opis, czym się charakteryzuje. No i w większości przypadków jest trudne sterowanie daną klasą. Jest to difficult albo easy. I ork właśnie ma easy bardzo, z nastawieniem na easy. Tutaj jest jeszcze 30 sekund. Przed każdą bitwą można sobie pobiegać, poćwiczyć sobie. Potem i tak nas wraca w to samo miejsce co na początku. Ok, jest 10 10. I ork ma właśnie bardzo łatwe sterowanie i tak dalej. I dlatego go wziąłem, a ponieważ zauważyłem, jak grałem Inkwizytorem, zresztą jak sami widzieliście na poprzednim odcinku, że dostawałem straszne baty. I chciałem zobaczyć właśnie jak będzie teraz tym orkiem. No i cóż, zobaczymy. Ok. Ok, jedziemy dwójeczka. Tutaj nas zamraża. No niestety. Może mi się uda uciec. Tak jest, udało nam się. Weźmiemy miksturkę. Oj, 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 szybko, szybko, uciec, szybko. Okej, jesteśmy. Spróbujmy tego orka. Oj, a cóż to się stało? To było dziwne. <laughs> Bo nie mamy już tego power ataku na żółto, na środku. Tej energii. Może sobie wypiję tę miksturkę. No to właśnie. Power attack mamy teraz. Oczywiście, jeśli tam wykorzystujemy bieg, to stamina nam spada. Czyli to żółte, ta energia to jest tak jakby właśnie stamina. O, tutaj dostaliśmy 3 punkty za chwilę. Tutaj się tylko zrobiłem Fatality można powiedzieć na nim. Oj, teraz właśnie jest tutaj na tej mapie coś takiego, że... Oj, i chyba umrę niestety. O nie, tu zdążyłem się schować, ponieważ jeśli tu jest taki fajne urozmaicenie, taki fajny bajer. Ojej, jeszcze tutaj jest ten. Dobra, padł. Niepotrzebnie już wykorzystałem atak, ale dobrze. Tu widzicie, jest lawa. Kto nie zdąży, po prostu wpada do niej. Takie fajne urozmaicenie, dobra. Ale idźmy na... Ojeny. Ale tego się nie spodziewałem. Myślałem, że to nasi. <laughs> Okej. Czekamy na odrodzenie. Jak widzicie, no tutaj wygrywamy akurat dosyć sporo. Spora różnica jest jak na razie. Ojej, ale oberwałem porządnie. Wstawaj, wstawaj. Dobra. Staram się tutaj kupić tę miksturkę. Ojej, goni nas. O, tak jak myślałem. Trzeba uciec. Okej, wypijmy tą miksturkę jeszcze raz. Spokojnie, jak tutaj nikogo nie ma. Okej, spróbujmy tego zaatakować. Nie mam, kurczę, nie mam power ataku. Wypijmy, wypijmy. O, widzicie? Ork, zrobiłem prawym przyciskiem myszy ten kombos, taki potężny cios. Jak widzicie, takiego inkwizytora, którym grałem w poprzednim odcinku, można łatwo zgarnąć na jednego hita. Dlatego właśnie ta klasa tych orków tak mnie irytowała. Okej, tu się nasi, tu padli, okej. To zamrażanie też jest strasznie denerwujące. Ale cóż, każda klasa musi się tam czymś różnić, tak? Innych może irytuje to, że ja teraz jak grając orkiem mam te właśnie strasznie potężne strzały. <laughs> Chyba kolega się wystraszył. Zobaczył, jak swój z drużyny ginie. I odpuścił, okej. Weźmy tutaj też na energię. No nie wiem, chyba go nie dogonię. A odpuśćmy sobie, bo to nie ma sensu. Nie będziecie oglądać przecież, jak gonię jednego typa przez 5 minut. Okej, tutaj dwóch oberwało. Oj, z orkami dwoma to nie mam tutaj co w ogóle zaczynać. Okej, spróbujemy jeszcze tutaj, albo i nie, nie spróbujemy.
Nie mam tej energii. Wiadomo, tutaj poprzez uderzenia zwykłe tą energię zdobywamy też. No i to raczej będzie po mnie tutaj. Jestem zamrożony. Okej. Potionka na życie. O, super. To było bardzo mądre z mojej strony. Udało się fajnie tutaj zdobyć dużo punktów. Którzy jesteśmy? Okej, jesteśmy piąci. Tutaj paniusia sobie stała. Nie ma tej energii, chciałem zaatakować. Blok ona robi. Mhm. Okej. No tak, z tym potężnym ciosem orka to raczej nie ma nikt szans. Nawet drugi ork, jeśli dobrze trafisz w danym momencie. Już chyba za długo żyłem. <laughs> Okej. No jak widzicie, orkiem bardzo fajnie, w bardzo łatwy sposób przede wszystkim się tutaj steruje i gra. Gdzie, jak zauważyliście, dużo ludzi właśnie wybiera tę klasę, tak. Okej, tam widzę, że zacięta walka toczy się na środku. Ale niestety niebiescy to są nie nasi. Ojej, no ale się zagapiłem, tutaj mnie pani podpala. Spokojnie. Oj, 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 oj. No niestety, mogłem się lepiej już jest po mnie. Mhm. Okej, jedziemy. Następny odcinek może będzie jednak tym inkwizytorem, ponieważ chciałbym nabić ten czwarty level. Ponieważ już tam od czwartego levelu w górę już są fajne tam odblokowania, ale jednak no bez tych wirtualnych pieniążków to jednak nic nie zrobimy. Będę się jednak nad tym exchange'em bardzo głęboko zastanawiał. Jednak za te diamenty fioletowe idzie strasznie dużo. Oj, ale dostałem. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Okej, teraz uciec, uleczyć się. Przepraszam w ogóle za mój głos może, ale już jest późna pora dosyć, jak nagrywam. I stąd właśnie tak jest, a nie inaczej. Kurczę, ale na środku to oni strasznie. Aha, ja nie mam życia, nie mam energii.
Ok, wygraliśmy. Widzicie? Postaram się zadać jakieś szybkie obrażenia na koniec, ale niestety zginąłem. I jak widzicie, no awansowałem o jedno jeszcze oczko wyżej, na czwartą pozycję. No i cóż, kochani, to by było na tyle. Tak właśnie ten Panzar cały się prezentuje. Link do tej gry oczywiście macie jak zwykle w opisie. Namawiam Was bardzo serdecznie i gorąco do ściągnięcia i zagrania w tą grę, bo jest przede wszystkim darmowa. Jest bardzo, jeśli chodzi o wizualne tutaj aspekty, jest cudowna. Wygląda ten silnik CryEngine 3, ta grafika w tej grze wygląda fenomenalnie. No i cóż, no i te walki w końcu PvP są cudowne, a jeszcze jeśli możemy zagrać z przyjaciółmi, to już podwójnie. Dobrze, kochani, to by było na tyle. Zapraszam do komentowania. Oczywiście łapki w górę, jeśli można prosić, bo to strasznie motywuje. No i cóż, pozdrawiam Was, trzymajcie się, pa pa!